Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Witam Was, moi drodzy, w kolejnej powtóreczce. Dzisiaj sobie zobaczymy Worcestera na mapie Okinawa. To jest dominacja. Ta mapa została troszeczkę zmieniona. Słuchajcie, długo się zastanawiałem, żeby czy pokazać tą bitwę, czy jej nie pokazywać, czy jest sens i tak dalej, i tak dalej. Z tego względu, że no, należało się spodziewać, że będzie to bitwa stacjonarna, jak to na Worcesterze, często na Minotaurze, także na Des Moinie czy Salemie. Natomiast mimo tego, że są tutaj momenty, że jest stacjonarna, to dość sporo się dzieje i będziecie mogli zobaczyć sobie współpracę niszczyciela z krążownikiem lekkim. No i myślę, że to będzie jakaś wartość dodatnia do tego, jak ewentualnie należy się wspomagać, przy czym ten niszczyciel też robi, co do niego tam należy, utrzymuje na odpowiednim dystansie pancerniki dzięki swoim torpedom, ale to wszystko zobaczycie za chwilę. Ta bitwa oczywiście trafi do serii stępką do góry, a jak zapewne wiecie, dlatego że ma ponad trzysta tysięcy obrażeń, a tylko takie bitwy trafiają do tej serii. Autorem powtórki jest O R P B do Klan Grey razem z Kubal K R. Widzicie, tutaj robią dywizjonik. Już został postawiony przez Kubę Dymek, dzięki czemu teraz będziemy mogli tutaj przez blisko dwie minuty sobie bezkarnie strzelać do przeciwników, podpalać ich i zadawać im obrażenia z naszych H E-ków, ale nie tylko z H E-ków, bo również będzie strzelane w odpowiednich momentach z P P K-ami, co sobie za parę minut będziecie mogli, moi drodzy, zobaczyć. Te pociski, jak widzicie, no trajektoria amerykańska to ma plusy i minusy. Minusy są takie, że oczywiście trzeba strzelać z bardzo dużym wyprzedzeniem do przeciwnika, zwłaszcza jeżeli ten przeciwnik szybko płynie. Tutaj ten Kreml w zasadzie się zatrzymał. W tej chwili zaczyna kątować, ustawia się do nas dziobem. Myślę, że być może strach przed jakimiś niszczycielami spowodował, że postanowił taki kąt obrać. Być może to, że Montana mogła do niego strzelić. Widzicie, Hydro cały czas chodzi tutaj gdzieś jeszcze, pływa jakiś niszczyciel, który rzuca torpedy. No te torpedy dzięki nam są tutaj widoczne. Myślę, że żaden z naszych sojuszników się na te torpedy nie nadzieje. Hydro się nam zaraz skończy, ale spokojnie. To były torpedy prawdopodobnie z Harugumo i one dość długo się będą przeładowywały, także będziemy mieli, myślę, następne hydro do momentu, kiedy zdążą się na tym Harugumo te torpedy przeładować. Dymek się za chwileczkę kończy i powiem wam szczerze, zastanawiałem się nad tym, co Bedo będzie chciał tutaj zrobić, czy będzie strzelał, czy nie będzie się na przykład obawiał, jeżeli pojawi się między dwoma wyspami, że Musashi albo Missouri, które płyną do C, będą miały w tym kierunku ustawione działa i nie zaczną przypadkiem do niego strzelać. Sam jestem ciekaw, jak to tutaj będzie wyglądało. Ja sobie spojrzałem na początek tej bitwy. Zazwyczaj powtórek nie oglądam przed nagraniem, ale tutaj początek odpaliłem właśnie z tego względu, żeby zobaczyć, czy tu nie będzie piętnastu minut stania za wyspą i jakiegoś tam strzelania tylko pod obrażenia. Teraz poprosił kolega tutaj, zobaczcie, o dymek. Ten dymek za chwilę dostanie amerykański i znowu przez dwie minuty będziemy mogli z dymku strzelać. Kreml został zatopiony przez Shimakaze, Missouri zniszczyło nasz Kronstadt. Na razie mamy prowadzenie, przewagę jednego okrętu. Myślę, że dość istotnym faktem jest to, iż oba niszczyciele przeciwnika spośród trzech zostały zatopione. Teraz przeciwnik będzie miał naprawdę trudno odzyskać któryś kap, no i będzie musiał robić takie nerwowe ruchy i kapować albo pancernikami, które będą po prostu brały na siebie ogień naszej drużyny, albo krążownikami ewentualnie, które mają dobry kamuflaż. W tej sytuacji w zasadzie żaden krążownik bez wykrycia nie będzie mógł płynąć na kapa. To oznacza, że ta bitwa powinna się, moi drodzy, rozstrzygnąć dość szybko, ponieważ mamy trzy kapy i, i ta przewaga punktowa będzie naprawdę wyraźna. Zobaczymy, czy starczy czasu na yy, i w jaki sposób starczy czasu na naklepanie tych ponad trzystu tysięcy. Wydaje mi się, że może się zdarzyć tak, że losy tej bitwy się dość mocno odwrócą, że przeciwnik, nie wiem, może będzie miał na przykład ze dwa kapy. Sam jestem ciekaw, co się wydarzy takiego, że w tym czasie będziemy mogli tutaj, słuchajcie, naklepać tyle obrażeń. Na razie jest stówka, a tu jeszcze trzeba naklepać ponad dwieście tysięcy. Zobaczcie, dość szybki jest Henryk czwarty, dość trudno go trafić. Tu mi się podobało, słuchajcie, w tym strzelaniu do Missouri jedna rzecz. Missouri zaczęło się zatrzymywać i zobaczcie, że Bedo podpalił je na rufie i kolejna salwa szła w okolice dziobu, czyli w inną sekcję, gdzie ten okręt można podpalić i to wszystko było po to, aby, aby zadać jak największe obrażenia. Teraz przełączamy na pepeki, bo Henryk pokazuje burtę. Wydaje mi się, że trochę większe wyprzedzenie byłoby lepsze. Tu już jest korekta tego wyprzedzenia. Widzicie, jest żonglowanie amunicją. W takich okrętach, które szybko się przeładowują, to nie jest problem. Mamy dwie cytadele. Za chwilę być może będą e, następne.
Wrogi krążownik zniszczony.
E, no, nie udało się, bo on dostał od kogoś wcześniej obrażenia, natomiast no widzicie tutaj używanie tych pepeków, co by nie mówić, jak na poziom dziesiąty, sto pięćdziesiąt dwa milimetry na krążownik to są, to jest dość mały kaliber, ale w konfrontacji z krążownikami na bliskim dystansie ma to sens i w tym wypadku zdało egzamin i się sprawdziło.
Torpedy od bakburty.
No i zobaczymy, jakich przeciwników teraz sobie tutaj Bedo będzie próbował wybrać, gdzie się będzie poruszał. Przeciwnik w tej chwili próbuje odzyskać C. Wydaje mi się, że jest w tej chwili przewaga, jeżeli chodzi o okręty tutaj ze strony przeciwnika. Mają jeden okręt więcej. Zobaczymy, jak dalej to będzie wyglądało. No dość niebezpieczna zabawa. Zobaczcie, jest Missouri, jest Musashi. Możemy tutaj dostać naprawdę solidną bułeczkę. To był mały wymiar kary, dwa razy dwa siedemset, więc przeciwnikowi nie polosowało, a my się możemy z tego cieszyć. Tutaj już troszeczkę lepiej wyszło to w wykonaniu Musashi. To Musashi mam wrażenie, że będzie się gdzieś tam próbowało zatrzymać, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i losy bitwy się odwracają. Zobaczcie, spuszowali C i teraz mają bardzo blisko do B, będą całością w zasadzie pchali to B, a my tutaj jesteśmy tak naprawdę w bezpośrednim pobliżu tylko dwoma okrętami. Jest Gearing, który wiadomo nie może wziąć, wziąć na siebie ciężaru walki, no i jest oczywiście nasz bohater na Worcesterze. Są Pepeki w gotowości. Zobaczmy, czy to Ibuki tutaj wypłynie. Ono też nam może przyfasolić i to całkiem zdrowo z tych swoich dwustu trzy milimetrowych pepeków. Teraz przyjmuje obrażenia, jego działa się kręcą, słuchajcie, dużo wolniej. Na razie nie wpadają cytadele, ale te obrażenia są całkiem spoko. No i to Ibuki teraz przyspieszy i pokaże nam burtę i to będzie oznaczało jego koniec.
Wrogi krążownik posłany na dno.
Nie był w stanie w naszym kierunku tych swoich torped z rufy zrzucić, więc możemy być tutaj spokojni. Teraz czekamy na Harugumo. Harugumo w tej pozycji, w której jesteśmy, również nas nie będzie w stanie storpedować. Zobaczcie, on odchodzi, stawia sobie zasłonę dymną. Ta zasłona mu jeszcze przez chwilę nic nie da, ponieważ chodzi radar, ale w dobrym momencie postawił zasłonę. W tym momencie zniknął O właśnie, teraz zobaczcie, widzi nas, ale my jego też widzimy. Musimy się tutaj oddalić sobie, nie był nam w stanie gdzieś co dwie czy dwie i pół sekundy wsadzać salwy, czy to z H E ków, czy z P P ków. sto dziewięćdziesiąt tysięcy obrażeń, gdzieś tam pojawia się, słuchajcie, Kronstadt, on jest na dystansie sześciu kilometrów. Nasz Gearing tutaj jeszcze będzie mógł nas wspomóc chociażby zasłoną dymną, natomiast problem będzie na pewno taki, że przy tak małym dystansie możemy zostać wykryci już, jeśli będziemy strzelali z tego dymu. Zobaczmy, w jaki sposób Kuba ten dym postawi i czy będziemy mieli przebitkę na ten ciężki radziecki krążownik. No teraz może być, teraz może boleć, słuchajcie, naprawdę teraz może boleć. Na szczęście Kronstadt strzelił, zobaczcie, z H E ków do, do Gearinga. To nam trochę uratowało skórę, gdyby miał pepeki, gdyby strzelił w naszym kierunku, naprawdę mogłoby boleć. Trochę się dziwię, że ten Kronstadt tutaj nie próbował spuszować dziobem, bo przyjęcie jednej torpedy pewnie by mu zbyt mocno nie zaszkodziło. Natomiast on teraz oddalając się powoduje, że nie będzie mógł nas wykryć i nie będzie mógł sobie do nas strzelić. Bedo pozostaje, Bedo pozostaje cały czas, jak widzicie, tutaj gdzieś w okolicy zasłony dymnej, ale pozostaje w ruchu. On nie stoi w jednym miejscu, on przemieszczał się na jedną czwartą do przodu, teraz przemieszcza się do tyłu. Pamiętajcie, jak stoicie w dymie, warto myśleć o tym, aby się przemieszczać, ponieważ pancernik lub taki wielkokalibrowy krążownik może was ukarać. Mnie się parę razy udało tak zrobić z Minotaurami. Facet był totalnie, facet lub kobieta, kapitan przeciwny był totalnie niewykryty i po prostu dwie salwy z dwóch wpadły cytadele i było po przeciwniku. Mamy fraga numer trzy, jest dwieście trzydzieści siedem tysięcy obrażeń. Tutaj, jeżeli chodzi o ilość okrętów, to ponownie uzyskaliśmy przewagę. Prawdopodobnie Missouri odpaliło radar, więc będzie trzeba się tu, wydaje mi się, przemieszczać. Szczególnie trzeba będzie uważać na to Yamato. Ta salwa chyba była w naszym kierunku, mam wrażenie, wystrzelona. To nie była do Ibukiego salwa, ale dzięki temu, że żeśmy zwolnili, zobaczcie, na spokojnie tutaj, na spokojnie możemy działać dalej. Możemy jeszcze przez trzydzieści kilka sekund korzystać z dymu. Moja ocena. Bardzo miło się patrzy, jak gracze kontrolują to, co się dzieje na mapie. Bardzo miło się patrzy, jak gracze współpracują, również ci w dywizjonie, ale nie tylko. Tutaj mieliście świetną próbkę tego, jak może, można pomagać sobie nawzajem właśnie przy takich, przy współpracy lekkich krążowników i niszczycieli. Tu mieliśmy do czynienia z amerykańskim niszczycielem, więc było o tyle łatwo, że ten dym jest długi. Gdyby to był inny niszczyciel, no tyle z tego dymu byśmy sobie nie, postrze- nie postrzelali, no ale tutaj kombinacja, zobaczcie, takiego American Power. Myślę, że jeszcze gdyby tu się znalazła jakaś Montana, która by była oddalona od tego Worcestera gdzieś tam trzy cztery kilometry dalej, to by już w ogóle był taki team, który powodowałby, że przeciwnicy naprawdę mogliby się bać do niego podpłynąć. Powoli, powoli dobijamy do trzystu tysięcy obrażeń. No, mam nadzieję, że Was ta bitwa nie zanudziła. Moim zdaniem miała trochę emocji. Było tutaj kilka momentów, gdzie, gdzie Bedo mógł dostać bułę taką naprawdę konkret. Udało mu się tego uniknąć. Tam ja mówiłem o tej przerwie między wyspami. Tam naprawdę trzeba uważać, bo tam mogą i pójść torpedy, i może was zresetować jakiś pancernik, gdy gracie krążownikiem. Tutaj akurat tak się nie stało i dzięki temu możemy oglądać naprawdę zacny wynik bitwy. Nasza Shima, zobaczcie, już tam opłynęła przeciwników z drugiej strony, chyba przez kogoś została, mam wrażenie, wykryta. Teraz poszedł radarek, tak aby widzieć, gdzie jest to Harugumo. Zobaczymy, czy ono się zdecyduje na to, aby tu przepłynąć. No i teraz będzie trzeba, słuchajcie, pomału kątować, ponieważ Mogami, no swoimi stu pięćdziesięciu pięciu milimetrowymi działami może nam zrobić sporo krzywdy. Ono też musi na nas uważać, ale my musimy jeszcze dodatkowo uważać na jego torpedy. Przy czym on, jeżeli będzie chciał nas torpedować, będzie się musiał ustawić w taki sposób, że będziemy go w stanie tutaj cytadelować. I teraz właśnie mamy taki moment, zobaczcie, a ponieważ mamy dużo szybsze przeładowanie niż on, naprawdę tego okrętu już w zasadzie, moi drodzy, nie ma. Mamy Krakena, mamy trzy cytadele z tego krótkiego bardzo pojedynku. Ja się spodziewałem, że to się tak skończy i, i nic zaskakującego. Bitwa zmierza do końca, a także ja zapraszam Was na jej podsumowanie.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki. Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.